Czas na tę niespodziankę. Niespodzianka jest w kopercie, ale nie jest to taka nagroda finansowa jak te, które tutaj zostały wręczone. Jest to nagroda absolutnie specjalna. Jest to zaproszenie do Parlamentu Europejskiego na czterodniowy wyjazd. Wszelkie koszty są pokryte, należy zapakować dobry humor i można zwiedzić Strasburg lub Brukselę, nie tylko miasto, ale również sam parlament, uczestniczyć w obradach, być w Komisji Europejskiej albo zobaczyć Komitet Regionów, jeżeli to Strasburg, to Trybunał Praw Człowieka. Te miejsca, które znamy z telewizji, a w których rzadko mamy okazję być, a do Parlamentu Europejskiego wejść nie można, jeżeli się nie ma zaproszenia. Więc jest to takie zaproszenie łącznie oczywiście z hotelem, z degustacją produktów regionalnych i tych belgijskich, i tych strasburskich, alzackich, jeżeli wybierze się odpowiedni termin. Zatem jest to nagroda dla jednej osoby z grupy osób, które przygotowywały wieńce. Powiedziano mi, że mogę sobie sama wybrać wieniec, który uznam za najpiękniejszy i wybrałam, okazuje się, ten sam, radochowski. Zatem duże brawa dla twórców z Radochowa, którzy wykonali ten przepiękny wieniec w kształcie kościoła. Na ręce sołtysa wręczam zaproszenie i proszę je sprawiedliwie wręczyć dla tej osoby, która najwięcej się napracowała.
Bardzo dziękuję. Myślę, że to zaproszenie przekażę pani Agacie Danik, bo ona była głównym inicjatorem tego wieńca. I ona głównie się przyczyniła do tego, że ten wieniec wygląda, jak wygląda. Jest bardzo ładny moim zdaniem. Dziękuję. Również bardzo chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom Radochowa, którzy się przyłączyli tutaj do organizacji tego festynu. Swój duży nakład pracy włożyli, kilka dni pracy, uczciwej pracy. Wieczorami żeśmy usiedli, porozmawiali przy tym wozie, z nutą jakiegoś tego ciepłego wpływu. Dziękuję bardzo.